Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie DoradcaTV. I mamy, proszę Państwa, pożegnalny list Warrena Buffetta. Chociaż wydawałoby się, że takim pożegnaniem było tak naprawdę jego wystąpienie w maju w Omaha na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, to jednak postanowił dodać od siebie jeszcze kilka słów na koniec. Ten jeszcze jeden list, ta jeszcze jedna wiadomość i dopiero formalnie koniec w wieku 95 lat. Chociaż jeśli dobrze znacie tę postać, to doskonale wiecie, że on i tak będzie przyjeżdżał codziennie do Berkshire i do ostatnich swoich dni będzie wyrocznią z Omaha, nawet jeśli z wizytówki zniknie skrót CEO. Dzisiaj w odcinku ostatni list Buffetta, kilka fragmentów zacytowanych i znaczenie tego listu, znaczenie poszczególnych elementów. Poza tym mit ostatniego zakupu, czyli informacja o tym, że Berkshire kupiło akcje Google, chociaż moim zdaniem to absolutnie nie jest zakup Warrena. No i co dalej? Czyli znika premia Buffetta z akcji największego wehikułu inwestycyjnego na świecie. Zaczynamy. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Najpierw ogłoszenia drobne, czyli pierwszy cudowny news, almanach Charlie'ego Mungera lada dzień już u mnie w magazynie. Książki podobno są już w drukarni, więc jak słuchacie tego odcinka, to jest duża szansa, że one są już pakowane i będą niedługo zmierzać do mojego magazynu finansoweksiążki.pl. Tam jeszcze oczywiście kontrola jakości i pakowanie i wysyłanie egzemplarzy, które zamawialiście przez ostatnie 2 tygodnie. Z racji tego, że jeszcze przed nami jest spotkanie na Stadionie Narodowym, czyli Forfin, zrobimy przedsprzedaż do końca tego tygodnia, czyli do niedzieli i na sam koniec do wszystkich wyślę dodatkowy bonusowy e-book ode mnie, ten z wybranymi cytatami Mungera, natomiast książki będę wysyłać, jak tylko będą już do wysyłki gotowe. Natomiast drugi news, widzimy się już za kilka dni na Stadionie Narodowym, wspomniany Forfin. W tym roku przesadziłem, bo dosłownie spędzę chyba całe 2 dni na Forfinie, będzie okazja pogadać dosłownie ze wszystkimi, ale mam też 2 wykłady w tym roku, jeden duży na sali niebieskiej o najważniejszych liczbach i wskaźnikach dla naszych pieniędzy, natomiast drugi nieco bardziej kameralny już w strefie giełdy papierów wartościowych. Tam pokażę Wam część mojej biblioteczki i będzie o książkach dla inwestorów, ale taki dużo większy przekrój książek, które wyszukuję i które sam komu po co polecam. Także to nie będzie tylko kilka tytułów, które sam wydałem, to będzie zdecydowanie obszerniejszy wykład.
I poza tym znajdziecie mnie krążącego przez 2 dni po stoiskach i na pewno mogę Was już zaprosić na strefę PKN Orlen, tam mają najlepszą kawę, a po tym pięknym roku wzrostów na pewno będą tłumy i będę tam na pewno ja przez jakiś czas. I to był drobny blok ogłoszeń, a teraz nasz główny temat, czyli Warren i jego pożegnalny list. Kończy bycie szefem Berkshire na własnych zasadach. Nowym CEO zostanie Greg Abel i wydaje się, że już od co najmniej kilku miesięcy to on podejmuje sporo istotnych decyzji. Jeśli kojarzycie listy Buffetta, to dobrze myślicie, one są z reguły na początku roku wraz z raportem spółki i to jest ten słynny list do akcjonariuszy, z reguły właśnie pisany w lutym i od razu z zaproszeniem gotowym na majowe spotkanie akcjonariuszy w Omaha. Z kolei w listopadzie jest takie okienko, z którego Buffett sobie teraz skorzystał, czyli listy dziękczynne i coroczne przesłanie z okazji Święta Dziękczynienia. Jak sam Warren tutaj nam napisał, nie będę już pisał raportu rocznego Berkshire, ani wygłaszał niekończących się przemówień podczas corocznego walnego zgromadzenia. Jak powiedzieliby Brytyjczycy, milknę. W pewnym sensie. Greg Abel zostanie szefem pod koniec roku. Jest świetnym menedżerem, niestrudzonym pracownikiem i uczciwym komunikatorem. Życzcie mu długiej kadencji. Będę nadal rozmawiał z państwem i moimi dziećmi o Berkshire poprzez moje coroczne przesłanie z okazji Święta Dziękczynienia. Indywidualni akcjonariusze Berkshire to wyjątkowa grupa, która jest niezwykle hojna w dzieleniu się swoimi zyskami z innymi, którym mniej się powiodło. Cieszę się, że mam okazję pozostawać z państwem w kontakcie. Proszę mi wybaczyć, że w tym roku najpierw pozwolę sobie na kilka wspomnień. Następnie omówię plany dotyczące podziału moich akcji Berkshire. Na koniec przedstawię kilka spostrzeżeń dotyczących działalności firmy i spraw osobistych. To jest list nieco pożegnalny, chociaż wydawałoby się, że już jedno pożegnanie było, w zasadzie w maju na dorocznym spotkaniu akcjonariuszy w Omaha. Jednak Warren ze swoją wiedzą, ale też taką chęcią dzielenia się z tymi wszystkimi historiami, chce nam jeszcze coś przekazać i zostawia sobie tą właśnie małą furtkę. Milknę, ale jak za rok znowu na święto Dziękczynienia coś wam napiszę, to na pewno się ucieszycie. No i pewnie tak będzie. Bo to jest list pełen wspomnień. I to z perspektywy czasu człowieka, który pamięta niemal stulecie. Ja przypomnę Państwu, że Warren urodził się w 1930 roku. To jest list poświęcony też wielu ludziom, którzy odegrali ogromną rolę zarówno w spółce Berkshire Hathaway, jak i całym rynku kapitałowym. No, wiecie zapewne, że Charlie Munger też urodził się i spędził dzieciństwo w Omaha, ale czy na przykład wiedzieliście, że w Omaha mieszkał też prezes Coca-Coli? Jest w tym liście ogromny patriotyzm lokalny. No i tu mogę tych śmiało kilka zdań zacytować. Krótko mówiąc, Nebraska była moim domem. Patrząc wstecz, uważam, że zarówno Berkshire, jak i ja osiągnęliśmy lepsze wyniki dzięki naszej siedzibie w Omaha, niż gdybym mieszkał gdzie indziej. Centrum Stanów Zjednoczonych było bardzo dobrym miejscem do urodzenia się, założenia rodziny i zbudowania biznesu.
Dzięki głupiemu szczęściu w chwili narodzin wylosowałem absurdalnie długą słomkę. Warren pisze o swoim wieku i o tym, że to właśnie czas wymusza pewną decyzję. To, że on jest długowieczny, wcale nie oznacza, że jego dzieci będą. No i tutaj jest mały ząg, jeśli słyszymy, że przekazanie majątku jest do dzieci, no to jak słyszymy słowo dzieci, to raczej nie myślimy o takich liczbach, bo te dzieci mają kolejno 72, 70 i 67 lat. Przeniesienie majątku na ich fundacje charytatywne nastąpi wcześniej po to, żeby oni mieli szansę coś z tymi pieniędzmi realnie zrobić. No a intelektualnie, tu jak sam pisze Warren w liście, są obecnie w szczytowym okresie, zarówno pod względem mądrości i doświadczenia, ale też nie wkroczyły jeszcze w starość. Warren określił to trwającym jeszcze miesiącem miodowym. Zobaczcie, jaka to jest niesamowita perspektywa. Ja czasami denerwuję żonę, mówiąc, że według danych GUS w Polsce osiągnąłem w tym roku swój statystyczny męski półmetek życia, no a tam dzieci w wieku 70 lat to jest szczytowa forma i teraz trwa miesiąc miodowy. I tu jest niesamowity fragment, ja sobie go wynotowałem, posłuchajcie śmiało. Wszystkie troje dzieci mają teraz dojrzałość, inteligencję, energię i instynkt potrzebne do rozdzielenia dużego majątku. Będą też miały przewagę, że będą żyły, kiedy mnie już dawno nie będzie i w razie potrzeby będą mogły przyjąć politykę zarówno wyprzedzającą, jak i reagującą na federalną politykę podatkową lub inne zmiany mające wpływ na działalność filantropijną. Być może będą musiały dostosować się do znaczących zmian zachodzących w otaczającym je świecie. Rządzenie zza grobu nie ma zbyt dobrych wyników, a ja nigdy nie odczuwałem potrzeby, aby to robić. Też zwróciliście uwagę na reakcję na federalną politykę podatkową lub zmiany mające wpływ na działalność filantropijną. Dla mnie funkcjonowanie tych gigantycznych fundacji w USA to jest po prostu coś niesamowitego i fakt, że ich majątek jest częściej w akcjach niż w gotówce, to jest przepaść w porównaniu chociażby z naszym światem. I jak będziecie czytać też almanach Charlie'ego Mungera, to tam warto zwrócić uwagę na takie zjawisko, które no dla nas jest totalnie abstrakcyjne, czyli na to, jakimi funduszami dysponują chociażby fundacje przy największych uniwerkach i to, jak te pieniądze są zarządzane. Mówimy o miliardach dolarów, które są calutki czas inwestowane, czyli tak jakby wyobraźmy sobie SGH, Uniwersytet Warszawski, Akademię Ekonomiczną w Poznaniu i tak dalej, i tak dalej, które mają takie wielkie wehikuły inwestycyjne przy sobie, które cały czas mielą akcje, mają analityków i tak dalej. Dla mnie to jest kolejny ciekawy i cenny dowód na to, jak ten kapitalizm się różni jeszcze w krajach, no jednak trochę rozwijających się w porównaniu z tym najbardziej zaawansowanym kapitalizmem na świecie.
No i ostatnie zabezpieczenie, bardzo ciekawe. Moje dzieci mają 3 zastępczych powierników na wypadek przedwczesnej śmierci lub niepełnosprawności. Zastępcy nie są powiązani z konkretnym dzieckiem. Wszyscy trzej są wyjątkowymi ludźmi i znają się na życiu. No, skubaniec pomyślał o wszystkim, to trzeba przyznać. Dodatkowo Buffett w swoim stylu i dosyć refleksyjnie dodaje w liście o nierównych szansach, które rządzą światem. Tego można się spodziewać, jeśli znacie chociaż trochę twórczość Warrena z ostatnich kilkudziesięciu lat. To jest coś, co on bardzo mocno podkreśla, że jedną z największych bzdur, jakie my wypowiadamy regularnie, jest to, że wszyscy mają równe szanse. No absolutnie nie. I tu kolejny cytat. Fortuna jest kapryśna i nie ma innego słowa niesprawiedliwa. W wielu przypadkach nasi przywódcy i bogaci otrzymali znacznie więcej niż im się należało, czego zbyt często obdarowani wolą nie przyznawać. Dziedziczący majątek dynastyczny osiągnęli dożywotnią niezależność finansową w momencie wyjścia z łona matki, podczas gdy inni przybyli na świat, stawiając czoła piekielnym warunkom w początkowym okresie życia lub, co gorsza, niepełnosprawności fizycznej lub umysłowej, która pozbawiła ich tego, co ja uważam za oczywiste. W wielu gęsto zaludnionych częściach świata prawdopodobnie miałbym nieszczęśliwe życie, a moje siostry miałyby jeszcze gorsze. Urodziłem się w 1930 roku jako zdrowy, dość inteligentny, biały mężczyzna w Ameryce. Wow! Dziękuję ci, Fortuno. Moje siostry miały taką samą inteligencję i lepsze osobowości niż ja, ale miały zupełnie inne perspektywy. Fortuna nadal mnie odwiedzała przez większość mojego życia, ale ma lepsze rzeczy do roboty niż praca z osobami po 90. Szczęście ma swoje granice. Ojciec czas, wręcz przeciwnie, teraz, gdy się starzeje, uważa mnie za bardziej interesującego. I jest niepokonany. Wszyscy kończą na jego karcie wyników jako wygrane. Kiedy równowaga, wzrok, słuch i pamięć nieustannie się pogarszają, wiesz, że ojciec czas jest w pobliżu. Starość przyszła do mnie późno. Jej początki są bardzo różne, ale kiedy już się pojawi, nie da się jej zaprzeczyć. Ku mojemu zaskoczeniu ogólnie czuję się dobrze. Chociaż poruszam się powoli i coraz trudniej mi się czyta, 5 dni w tygodniu jestem w biurze, gdzie pracuję ze wspaniałymi ludźmi. Czasami przychodzi mi do głowy jakiś pomysł lub otrzymuję ofertę, której w innym przypadku moglibyśmy nie otrzymać. Ze względu na wielkość Berkshire i poziom rynku, pomysłów tych jest niewiele, ale nie jest ich zero. No i tu się wreszcie ludziom coś nie zgrywa, bo Buffett na koniec kariery miałby kupić akcje Google? I po tym ostatnim zdaniu zacytowanym z listu, ta myśl powinna od razu wpaść nam do głowy. No ludzie, Berkshire Hathaway to nie tylko Buffett i to od dawna. Od maja była jasna sugestia, że stery już przejął Greg Abel z teamem menedżerów, ale internet uparcie dalej twierdzi, że Berkshire to tylko Buffett, a Buffett to tylko Berkshire. To nie jest takie proste.
Jeszcze raz. Czasami przychodzi mi do głowy jakiś pomysł lub otrzymuję ofertę, której w innym przypadku moglibyśmy nie otrzymać. Ze względu na wielkość Berkshire i poziom rynku pomysłów tych jest niewiele, ale nie jest ich zero. No właśnie, bo jest Greg Abel, nowy szef wehikułu. Jeśli słuchaliście moich nagrań, to trochę już o nim wiecie. Google to na pewno nie jest jego specjalizacja. Grega kręcą tematy energetyczne, infrastruktura, transport i takie rzeczy. No i oczywiście taki zakup pewnie był z nim konsultowany, ale to nie jest zakres jego specjalizacji. Ajit raczej też tego tematu nie ruszał, bo to człowiek od ubezpieczeń, który zamienia pieniądze w spółce w arsenał inwestycyjny Berkshire. Więc Google to nie jego świat. Ale jest taki duet, bardziej nowoczesny, Ted i Todd. Jak usłyszycie te imiona, to od razu będziecie wiedzieć, o co chodzi. To jest trop niektórych mediów branżowych i ja też szedłbym zdecydowanie tym śladem. Powszechnie uważa się, że inwestycje zainicjował jeden z zarządzających portfelem Buffetta, Todd Combs lub Ted Weschler, którzy wykazują większą skłonność do inwestowania w sektor technologiczny. Dziennikarze dodają też, że na dorocznym walnym zgromadzeniu Berkshire w 2019 zarówno Buffett, jak i zmarły partner Charlie wyraził żal, że nie weszli wcześniej w Google, przyznając, że po prostu niewłaściwie ocenili jego potencjał. A ja tu z kolei przypomnę, że Buffett i Munger nie weszli w Google z kilku powodów i to też się pojawiało i w wywiadach, i na spotkaniach z akcjonariuszami. Po pierwsze, to był sektor, który przez wiele, wiele lat nie miał fosy ochronnej, a oni naprawdę ją uwielbiają. I dzisiaj to się wydaje oczywiste, no ale przez lata Google nie wyglądał na spółkę, która będzie absolutnym liderem w swojej kategorii w skali świata, no i że będzie generować aż taką gotówkę. A po drugie, jak sami przyznali kilkukrotnie, analiza biznesu później to jest inna sprawa. Tu przyznali, że niewłaściwie ocenili jego potencjał. Ale jeśli chodzi o te wszystkie wcześniejsze inwestycje, chociażby w czasie bańki dotcomowej, no to wszyscy wiedzieli, że przyszłością będzie internet. Ale nikt nie miał pojęcia, które spółki będą liderami. I to było dla Berkshire Hathaway zbyt duże ryzyko do przyjęcia. I dzisiaj dla nas to się wszystko wydaje super oczywiste, ale naprawdę 25 lat temu kompletnie, kompletnie nie było. Czemu teraz Google? Może tu jest fosa, zdaniem menedżerów. W końcu ogrom rynku reklamowego to jest Google, YouTube. Model biznesowy wyszukiwarki tworzy się nieco na nowo, no bo jeśli wyszukiwanie zastępuje silnik AI, a to jeszcze wszystko łączy się bardziej z serwisami zakupowymi, to może największy gracz rynku reklamowego właśnie zmienia się w największego gracza zakupowego, e-commerce'owego, AI-owego. Nie wiem, trochę gdybam, trochę wczuwam się w klimat. Ja też patrzę na to, co robi Google, patrzę na te wyniki, które są niesamowite i cieszę się, że Google'a w portfelu mam, ale ciężko mi jest przewidzieć, w którą stronę cała ta rewolucja zmierza. Z jednej strony Google zjada własny ogon, czyli ten system wyszukiwania, który doskonale znamy. No, z drugiej strony, jeśli będzie znowu zarządzał tym, co my widzimy poprzez wyszukiwarkę sztucznej inteligencji, a my uznamy to za podstawowy sposób szukania informacji na świecie, no to zamienił model biznesowy jeden w drugi. Pytanie, z jakimi efektami biznesowymi, ale nadal jest liderem otoczonym coraz większą fosą. No poza tym decyzja o tym, że Apple wchodzi w porozumienie z Googlem, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to dało rynkowi do myślenia, no bo wszyscy czekali na ten ruch Apple'a. Co oni zrobią, co oni stworzą, czy będzie własny silnik, czy się połączą z OpenAI bardziej, czy z Googlem, czy wybiorą jakiegoś konkretnego gracza, no bo jednak co jak co, ale Apple potrafi przekuć też i cudze rozwiązanie w usługę, z której nagle korzystają miliony ludzi na całym świecie. Jeśli padło na Google'a, to być może to jest jakaś strategiczna transakcja, no a tak się składa, że Berkshire jest ogromnym akcjonariuszem Apple'a, więc coś w tym jest. Może gdzieś te kropki się połączyły. A ja sobie gdybam, ale też przypominam sobie, jak Warren kupował akcje spółki Apple i rynek mówił dokładnie to samo, co dzisiaj. Szaleństwo, tak późno. Po drugie, dziadek Warren ogarnął technologię. Haha, to się nie może dobrze skończyć. Czy to już szczyt na akcjach Apple'a? No i wyszła z tego nie tylko fantastyczna transakcja, ale absurdalnie wysokie zyski w skali całej spółki. I nie wiem, czy znowu tak będzie, oczywiście nikt nie wie, ale Berkshire ma dużo większy horyzont inwestycyjny niż większość z nas i obraca absurdalnie wyższymi kwotami. No bo jak z miliarda zrobi się drugi miliard w kilka lat, to też ogólnie będą całkiem zadowoleni, a kto wie, czy to nie jest tak, że będą powiększać te pozycje na korektach, bo przecież one też nastąpią. No i nie wiemy, po ile oni w ogóle kupowali, jak wchodzili w te inwestycje, jak rozkładali zakupy. W tych ostatnich miesiącach akcje Google rosną bardzo mocno, ale jest jeden plusik, to są akcje bardzo płynne, więc tu akurat nawet taki Berkshire był w stanie jakoś tak wskoczyć w notowaniach, że nie zaburzył tego rynku. No pamiętajmy, o jakich gabarytach mówimy. Jak ekipa Warrena kupuje jakieś akcje, no to faktycznie musi to często rozkładać na wiele tygodni, żeby w ogóle było to wykonalne. No i wspomniałem też o premii Buffetta. On sam jest tego doskonale świadomy. Akcje zaliczyły korektę po komunikacie, że Greg przejmuje władzę. No i znika pewien magiczny czynnik Buffetta. Trzeba będzie zbudować Berkshire komunikacyjnie od nowa. No bo coś w tym jest, że jak teraz na przykład Google zostało zakupione do portfolio Berkshire, no to cały świat puścił ten komunikat. No dosłownie takich zasięgów nie da się zrobić inaczej. Warren kupuje Google, koniec, kropka. To też jest taki czynnik, który znika. Ja nie wiem, czy wszystkie media będą pisały, że Greg Abel kupił pakiet akcji jakiegoś banku i tak dalej. Wydaje mi się, że tego efektu Buffetta już się nie da do końca powtórzyć, a jak on zniknie, no to trzeba będzie komunikację zrobić od nowa, no bo nie wewnątrz, to działa wewnątrz, ale na zewnątrz, bo też inwestorzy muszą uwierzyć, że to dziedzictwo Berkshire pozostanie. No i gotówka na kontach będzie dobrze wykorzystana. To moim zdaniem jest arcyważna rzecz, bo naprawdę część inwestorów już czeka na dywidendę, gdy Warrena zabraknie. To jest moja teoria, którą powtarzam od dłuższego czasu, bo jeśli panowie za życia spotykali się często z tym problemem i grupa akcjonariuszy po prostu chciała w końcu jakąś dywidendę zobaczyć, skoro jest tak dużo gotówki, no to myślę, że tym bardziej jak już duetu z Berkshire, duetu z Omaha nie będzie, no to inwestorzy sobie o tym temacie bardzo, bardzo szybko przypomną. No i Buffett też pisze konkretny fragment dosłownie dla inwestorów. Posłuchajcie. Ogólnie rzecz biorąc, perspektywy działalności Berkshire są nieco lepsze od średniej, głównie dzięki kilku niepowiązanym ze sobą i znaczącym perełkom. Jednak za 10 lub 20 lat pojawi się wiele firm, które osiągną lepsze wyniki niż Berkshire. Nasza wielkość ma swoje konsekwencje. Berkshire ma mniejsze szanse na katastrofę niż jakakolwiek inna znana mi firma. Ponadto Berkshire ma kierownictwo i zarząd bardziej świadome interesów akcjonariuszy niż prawie każda inna firma, którą znam, a widziałem ich wiele. Wreszcie Berkshire zawsze będzie zarządzane w sposób, który sprawi, że jej istnienie będzie atutem dla Stanów Zjednoczonych i będzie unikać działań, które mogłyby doprowadzić do tego, że stanie się petentem. Z biegiem czasu nasi menedżerowie powinni stać się dość zamożni, mają ważne obowiązki, ale nie mają pragnienia dynastycznego bogactwa, ani bogactwa, które przyciąga uwagę. Cena akcji będzie podlegać kapryśnym wahaniom, czasami spadając o około 50%, jak to miało miejsce 3 razy w ciągu 60 lat pod obecnym zarządem. Nie rozpaczajcie, ponieważ Ameryka odzyska swoją pozycję podobnie jak akcje Berkshire. Buffett zawsze optymistyczny w długim terminie dla USA i ja mu się nie dziwię z perspektywy historii. Za jego czasów widać było jedynie wzrost siły gospodarczej i rosnącej strefy wpływów Stanów Zjednoczonych. I ja wiem, że zaraz można zacząć dyskusję, ola Boga, a to Chiny coś tam, ale znowu wczujmy się w jego punkt widzenia. Całe życie to jest absolutna dominacja amerykańskiego kapitalizmu. I na sam koniec bardzo osobista refleksja, o którą pewnie biografie Warrena będą zaktualizowane. Przyznaję, że sam bym to wrzucił do książki, gdybym pisał drugą wersję śladami Warrena Buffetta, bo to po prostu piękny fragment. Być może jest to obserwacja nieco egoistyczna. Cieszę się, że mogę powiedzieć, iż czuję się lepiej z drugą połową mojego życia niż z pierwszą. Moja rada: nie obwiniaj się za przeszłe błędy. Wyciągnij z nich przynajmniej niewielką lekcję i idź dalej. Nigdy nie jest za późno, aby się poprawić. Znajdź odpowiednich bohaterów i naśladuj ich. Możesz zacząć od Toma Murphy'ego. Był najlepszy. Pamiętajcie o Alfredzie Noblu, który później zasłynął dzięki Nagrodzie Nobla i który, jak się podaje, przeczytał swój własny nekrolog, który został omyłkowo wydrukowany po śmierci jego brata. Był przerażony tym, co przeczytał i zdał sobie sprawę, że powinien zmienić swoje zachowanie.
Nie licz na pomyłkę redakcji. Zdecyduj, co chcesz, aby znalazło się w twoim nekrologu i żyj tak, aby na to zasłużyć. Wielkość nie wynika z gromadzenia wielkich pieniędzy, wielkiej sławy czy wielkiej władzy. Pomagając komuś w dowolny sposób, pomagasz światu. Życzliwość nic nie kosztuje, ale jest bezcenna. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie, trudno jest znaleźć lepszą zasadę postępowania niż złota zasada. Piszę to jako osoba, która niezliczoną ilość razy była bezmyślna i popełniała wiele błędów, ale również miała ogromne szczęście, ucząc się od wspaniałych przyjaciół. Jak lepiej się zachowywać. Jednak nadal daleko mi do ideału. Należy pamiętać, że sprzątaczka jest tak samo człowiekiem jak prezes. Życzę wszystkim, którzy to czytają, szczęśliwego święta dziękczynienia. Tak, nawet palantom. Nigdy nie jest za późno na zmianę. Pamiętajcie, aby podziękować Ameryce za maksymalizację waszych możliwości. Jednak jest ona nieuchronnie kapryśna, a czasami przekupna w rozdzielaniu swoich nagród. Wybieraj swoich bohaterów bardzo ostrożnie, a następnie naśladuj ich. Nigdy nie będziesz idealny, ale zawsze możesz być lepszy. Piękne zakończenie historii, którą będziemy określać legendarną. I to nie tylko za rok, za pięć czy za dekadę, ale pewnie kiedyś, kiedyś, kiedyś z perspektywy już tych legend chyba nie do powtórzenia. Dużo zdrowia dla wyroczni z Omaha. Trzymam kciuki, że za rok też przeczytam jakiś list. A ja cytowałem fragmenty przepięknie przetłumaczonej wersji listu przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. Link do polskiej wersji zostawiam Wam tutaj w opisie nagrania. Przyznaję, że ułatwili mi pracę niesamowicie, bo z reguły sam sobie tłumaczę te listy, jeśli jest potrzeba nagrania takiego wideo, a tutaj kawał dobrej roboty i to dosłownie prawie zaraz po publikacji na świecie. No i jak Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych, to przypominam, że widzimy się w piątek i w sobotę na Forfinie na Stadionie Narodowym, a może i do tego czasu uda się wysłać jakieś pierwsze almanachy Mungera. Cóż to za końcówka roku. Do zobaczenia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga doradcatv i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako doradcatv i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.